I w końcu się doczekaliśmy. Mamy nowy update na Brookhavenie i mamy kilka nowych rzeczy. Mamy tak, jacht na jeziorze. Okej.
Co?
Nowy Game Pass Disaster Pack. Nie wiem, o co chodzi, ale będziemy musieli to sprawdzić. Disaster Pack, czaisz to?
Ty, ale jest tylko jachtu ciekawe najbardziej.
Narzędzia. Fishing Pool. Co to jest Fishing Pool? Coś z rybami?
Kurde, ale ja na ten Game Pass właśnie patrzę i powiem ci, że
Ale poczekaj, jest jeszcze Fishing Pool i Game Font. Zmieniona czcionka gry. Do jakiejś większej ilości możliwości.
nie widzę jakiejś zmiany większej.
Ale jest jakaś inna czcionka. Jest jakaś inna czcionka w grze i niby ma być bardziej przystosowana do reszty. Więc mamy tak, jacht, nowy Game Pass i jakieś narzędzia. Okej, to jeszcze sprawdzimy w ogóle na początku. Na początku sprawdzimy to, że musimy widzowie zostawić łapkę w górę. Czy zostawili? Napiszcie w komentarzu, czy zostawiliście łapkę w górę.
Ja zostawiłem.
Tak? A, to napisać w komentarzu?
Czekaj, muszę tutaj napisać komentarz.
No właśnie. No właśnie. Dobra, sprawdzimy, czy są jakieś nowe autka, czy nie ma.
Dobra. Napisałem. Auta jakieś nowe są.
Nie ma.
Ej, ty, a to było? Nie, to było chyba.
To było.
Było chyba, nie?
Był, to stary jest jak świat. Dobra, czy jest jakiś nowy dom?
No auta nowego nie widzę. Ty, a to też było?
Tak, było. No to jest ostatnie z rakietą.
Co?
<laughs>
A, nie, bo ja wtedy nie patrzyłem tego.
Tak, to było ostatnie z rakietą. Dobra, to teraz lecimy zobaczyć narzędzia. Niby są nowe narzędzia. Tol, to sprawdzamy. O!
Co?
Patrz, co mam!
Gdzie, czekaj. Co? Nie.
Mam wędkę.
Ty, a możesz kogoś tym łowić?
Siu!
Czekaj.
Ło! Ło!
Co?
Patrz. Mogę zarzucić.
Czekaj, czekaj, chcę wędkę. Gdzie jest wędka? On jest gdzieś do... O, mam!
Czekaj, a co się stanie, jak kliknę w ciebie? Nie. A co? Poczekaj.
Jak się tym rzucasz?
F.
A, F.
A co się stanie? Ty, dawaj ten. Chodź.
A auto na przykład... A nie, to tak nie działa.
Chodź, weź, próbuj ten, na tą wędkę wejść. No, na ten haczyk, na haczyk, złapię cię na haczyk, dawaj.
No ale to jak? No ale no nie da się, no.
<laughs> Dawaj. Nie da rady?
Nie da się. Chyba się nie da.
Szkoda. Dobra, ale czy jeszcze coś nowego jest, czy nie?
Ty, a gdyś poszedł z tą wędką nad wodę, to na przykład łapało...
No to zaraz sprawdzimy, zaraz sprawdzimy.
No.
Czekaj, co jeszcze było? Nowe Game Pass sprawdzimy na końcu i wydamy na niego 500 Robux, a teraz idziemy na jacht.
O kurde.
Zostaw tą wędkę. <laughs> Bo psuję wszystko.
Czemu? No jest fajno.
Dobra, wsiadaj do auta.
Dobra.
Dobra, lecimy. Lecimy na jacht! Ej, a może ryby można łowić w nią?
No właśnie, to chciałem sprawdzić, no bo teoretycznie, no powinno ten.
Właśnie. Co się stało? Dobra, poczekaj.
Ty, coś z tą wędką dzieje.
Dobra, czekaj, czekaj, coś wyłowi.
Nie wiem, co ja robię? A co ja robię? Widzisz?
Co?
<laughs> Jak się obraca. A co to się dzieje? Ej, w ogóle zobacz to. Na stałe dodali drzewa tu wszędzie. I tutaj zobacz, co dodali.
O kurde.
To jest już na stałe, a to wcześniej było w modelowaniu, czyli prawdą jest to, że tu jest wulkan, a tu są gorące źródła i zobacz, widzisz? Tu idzie czerwony, czyli tu jest wulkan, 100% tu jest wulkan, a tu są gorące źródła od wulkanu.
No ta, widzę. Nawet taki ten.
Jeszcze ciekawiej, co? Ale no to jest najciekawsze, zobacz to.
No, ciekawe, też taki, no ten jacht to jest...
I to nie jest jako dom, to jest po prostu.
Tylko myślę, że większy będzie, wiesz?
W ogóle zobacz, on jest duży w miarę.
Ej, ty, chodź na dół, ty.
No poczekaj, patrz.
Czekaj, co to jest? To jest kuchnia jakaś.
Tu mamy kuchnię, poczekaj, poczekaj, tu mamy kuchnię, powoli, powoli. Mamy kuchnię. Okej, lodówka. Okej, i to wszyscy mogą to otwierać. Ej, ciekawe. Dobra, chodź na górę. Ja wiem, gdzie tu jest sekret w ogóle, zobaczymy, czy znajdziesz.
No już, przecież tam wyższe dopiero.
Okej. Mamy. Ale poczekaj, coś tu się pojawia na tych obrazach? Nie, myślałem, że się pojawi coś, dobra. Chodź na górę.
No.
Okej, tu mamy taki czubek jachtu. Tu mamy przejście na tył bokiem. I tu też mamy. A tu mamy na dach, patrz.
Czekaj.
Tu jest fajnie. Ło, ognisko. I taki daszek tutaj. Ej, ładnie tu. Fajnie, fajnie, mi się podoba.
Ty no, nawet, no.
Dobra, a tu mamy jeszcze gdzieś kapitana. Tu patrz, kapitan tu siedzi sobie.
A gdzie?
Mogę pływać? Nie, nie mogę.
A czekaj, gdzie jest?
<laughs> No, jak wejdziesz do środka u góry.
Z przodu czy gdzie? A, tu.
No. I tu jest jeszcze wejście na dół, chodź. Tu mamy łóżka.
Czekaj. No.
Tu mamy łóżeczka. Co tu jest, dobra. I tu mamy łazienkę. Dobra, twoje zadanie jest znalezienie sekretu. Zobaczymy, czy znajdziesz sekret.
<chuckles> Dobra, czekaj, więc tak. Tu nie ma, tu nie ma.
<laughs>
Nie ma. Tu może być sekret.
No, wyobraź sobie, że po co biegasz przy tej ścianie, jak to może być sekret? Jak za ścianą już zaraz woda. No tak pomyśl troszeczkę.
No nie, to może być sekret.
<laughs> No, byłeś blisko.
Byłem blisko?
Tak.
No to ja przyjąłem pół statku.
No, <laughs> puste. Nie no, byłeś ostatnio blisko.
Ostatnio byłem blisko?
No nie, teraz jesteś już dalej.
Nie, a teraz?
<laughs> Teraz jesteś dalej, dalej. Zimno już.
A teraz?
Oj, zimno, tu zimniutko jest.
No jak to? A tutaj?
Oj, tu cieplej, cieplej już. Oj, cieplej, cieplej.
To...
No tutaj już tak jest tak letnio. Nie jest ciepło, ale jest letnio. Tu tak już trochę tak...
Dobra, czekaj.
O, tu już trochę, o, tu już gorąco jest.
Dobra, czekaj.
Tu już jest mega gorąco, tu jest mega gorąco. Czy Adix to znajdzie? Znalazł!
Dobra, łatwo.
<laughs> Znalazł. Mamy tu w ogóle złoto, pieniądze, broń i materiały wybuchowe na statku.
Co jest ty? Zbrojownia jakaś.
Czaisz to?
Co jest?
Materiały wybuchowe na statku. O co tu chodzi? To może wybuchnąć wszystko. Nie wiem, ja się tego boję.
No ale to tak...
Szczerze, teraz idziemy wydawać Robuxy, chodź.
Czekaj, gdzie ty jest? O, dobra, idę.
Zastanawiasz się, co to jest ten Disaster Pack?
No.
Ja też. 500 Robuxów za Disaster Pack. House Apartment Disaster. Roleplay Option. Earthquake, Bugs, Flood, Invasion, Alien, Gas Leak, Ghost, Lightning, Blackout, Solar Flare, Wind, Zombie and Fire. Okej.
Dawaj, kupuj to.
500 Robuxów. Każdy musi teraz zostawić łapkę w górę. Kupujemy! Kupiony. No dobra.
Dobra.
Co tu teraz będzie? Sprawdzamy. Boję się. Lekko się boję.
No to pewnie możesz jakieś, nie wiem, podpalać i tak dalej ogólnie. Ale dom fajny.
Szczerze, no nie wiem, co tu może być.
No dawaj, testuj.
Patrzę tutaj coś, nie wiem. No kurczę, tylko gdzie to jest?
Ale ty nie masz tego broni domu na górze?
Jest, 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 jest! O kurczę, boję się.
Gdzie? A tutaj.
Dobra, testujemy pierwsze. Alien.
Ej, co jest ty? A co jak tam się wejdzie?
Co?
A, ej, nic się nie dzieje.
Co tu się dzieje? Chodź na górę.
Ja to widać z zewnątrz, takie UFO nad do... Ej, zobacz sobie z zewnątrz! Jest normalnie UFO nad domem.
No właśnie wiedziałem, no właśnie mówię i wtedy się tak zaskoczyłem. Jaka jazda!
A może tam...
O, ale to jest mega Game Pass!
Nie no, raczej na to UFO nie można wsiąść chyba. A tam jakieś kolejne jeszcze jakie są.
Dobra. Mogę kilka naraz dawać, okej.
Co to jest? Co to jest?
Nie wiem. Bugs. Bugs to są chyba robaki, co nie?
No ale to tak...
Ja, ile robaków!
Co ja mam w tym?
To są robaki! Ale jazda! Dobra, usuwam robaki. I inwazja jakaś, inwazja. Co to jest? O, wybuchy jakieś. Co się dzieje? Ja tego nie ogarniam. Ty widzisz to? Ło, wybuchło coś.
No tak właśnie...
Znaczy to nie jest jakieś mega fajne.
<laughs>
To jest takie A fire? Co to jest fire?
Fire. Dobra. Ogień. Czy to będzie zwykłe? Czy nie? O, ty! Dom się zaczyna palić!
O! Ej, co jest?
I to tak powolutku, zobacz. On się w każdym miejscu zaczyna bardziej palić. Zaraz. Widzisz to?
A no? Widzę właśnie. A ciekawe, czy on się jakby tak, żeby dostać jakoś.
Dobra, okej. Dobra, dobra.
No.
Wybieramy jeszcze jedno, a resztę zostawimy już na ten. Wybierasz tak. Flood, czyli chyba powódź, tak? Gas leak, ghost, lightning, blackout, earthquake, solar flare, wind, zombie. Która wybieramy?
Earthquake. Earthquake daj. Trzęsienie ziemi, lecimy.
Dobra, earthquake, jazda. Coś tu będzie?
Ej, bo to chyba nie działa.
O nie!
Wow!
Co się dzieje?
Ej, a tylko ekran trzęsie?
Poczekaj.
Myślałem, że jakoś ten. Daj może powódź.
Trzęsie ci ekran? Trzęsie ci ekran?
No już nie.
A, czyli jak wyjdę, to nie? Poczekaj. Ej, o jak to tu chodzi? Ej, to jakoś dziwnie działa.
O, on teraz trzęsie.
No dobra, nie, no to walniemy jeszcze to, bo ten earthquake jest słaby.
Może powódź, gdybyś dał.
Nie, dam to. Sprawdzimy.
Co dałeś jeszcze?
O, zobacz, co jest na dachu.
Co? Co jest na dachu?
No co, gdzie to jest? O, tu przed nami!
Ale co?
Tu, no znikło.
Aha, bo tu się pojawia i znika.
Tu jest! Tu jest, tu jest. O, tu patrzy się do środka, zobacz!
Gdzie jest w środku niby?
Tu, zobacz, zobacz, zobacz.
A, jest, no!
Zobacz, tu jesteś! Ale jazda! Dobra widzowie, ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie. Na razie trzymajcie się do kolejnego odcinka!
Siema!